Okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Far Cry trzy. A konkretnie bierzemy się za D L C, czyli po prostu Małpie figle, jako ciąg dalszy tego wszystkiego. Zobaczymy, na czym to będzie polegało w tym momencie. Ostatnio, z tego co pamiętam, byliśmy w jakiejś świątyni i rozwalaliśmy tam piratów. I właściwie na tym to polegało. <laughs>
Jason. Yo, it's Herc. Remember me?
Aha.
Stop asking me that. And why are you whispering?
I was transporting supplies to the Warriors, but I got boarded by profiteers, man. They saw the pictures you took. They are not happy right now, okay? I'm hiding out, but you gotta save me, dude.
Where are you?
I'm on my barge, so like, on a river? I'm sending you my coordinates now. Oh, hey, dudes. What's up? Uh, don't kill me, okay?
Herc? Hopefully he's smart enough to stay alive until I get there. I give it a fifty fifty chance.
Okej. Czyli oczywiście to nie jest w tym miejscu. <laughs> Musimy jeszcze tam dojechać. sześćset metrów stąd, więc nie aż tak daleko. No, też czeka nas kolejna jakaś walka. A, chyba tędy? Nie mam pojęcia, czy dobrze jedziemy, ale przekonamy się niedługo. Wydałem trochę kasy poza kamerą na resztę ulepszeń tak naprawdę do broni i na trochę tych takich kolorków do tej broni, bo właściwie nie mam co robić z kasą, więc stwierdziłem, że po prostu powydaję. <laughs> Okej, niedaleko już jest, ale trochę jesteśmy chyba na złej drodze. Muszę trochę jakoś postaram się tam zjechać, na przykład tędy. Zobaczymy, czy to się nie skończy moją śmiercią zaraz. Okej, dobra, jesteśmy już stosunkowo blisko. Popatrzmy na mapie. Gdzie mamy dotrzeć niby? Okej, tutaj. Czyli zaraz za mostem w prawo.
I've got to clear out the privateers before looking for Herc.
Oczyść obóz, zanim uratujesz chórka. Okej, niech będzie. Czy oni będą mnie od razu atakować, jak ja mnie zobaczą? Chyba nie, bo ja mam ich ten strój. Zaraz zresztą zobaczymy.
Yeah, it won't always be easy. That last contact we had?
Dobra, pozaznaczam sobie ich standardowo. Mamy tutaj czterech.
Come on, we're better than them.
Tu jest kolejnych jeszcze dwóch. Okej. Teraz pytanie, jak ja mam to zrobić? <laughs> Trochę wszyscy są dosyć blisko siebie. Nie będzie tak łatwo ich wykończyć. Jednego po drugim.
Hmm.
Just ask for a raise. Can't be that hard.
Okej, nie mam pomysłu specjalnie. Jak mam ich wykończyć. No, to jest nasz ten kumpel.
Just because he smack talked that bitch behind his back? Just a heads up. Hope it doesn't rain.
Jak wyeliminuję tego, od razu mnie zauważą i nawet rzucenie tym nożem w drugiego niespecjalnie mi coś da. Gdybym potrafił używać tej eliminacji w ten sposób, że wyciągamy broń tego przeciwnika, którego zabiliśmy i strzelamy do kolejnych, to byłoby fajne, ale nie umiem tego robić niestety. <laughs> Wiem, że coś takiego jest. No właśnie, rewolwerowiec. Pokaż samouczek. Wciśnij F, aby rozpocząć standardową eliminację. Naciśnij szybko ten przycisk myszy, aby dobyć pistolet wroga. Wsad wybiera wrogów znajdujących się w pobliżu. Hmm. Dobra, spróbujemy to zrobić. No i znowu nie o to mi chodziło. Fuck.
Bet they're keeping Herc on his barge.
Wcisnąłem szybko ten klawisz i po prostu rzucił nożem, więc nie wiem, jak to robić tak naprawdę. Nie wiem, na czym to polega, może mi się uda kiedyś coś wymyśleć, ale jeszcze nie teraz najwyraźniej. Dobra, przeszukajmy tych kolesi. Nie poszło tak najgorzej, straciliśmy odrobinę pancerza. Ja się nie będę tym przejmował już. Okej, zobaczymy, co nam powie nasz wspaniały przyjaciel. No okej, dobra, przynajmniej trochę amunicji odzyskałem. Pogadajmy z nim.
Dude, you did great, man. You did awesome. But, uh, we got an issue, okay?
Okay, let's hear it.
The privateers wanted to drive this thing right into the rebel camp and blow shit up there like a Trojan horse, man, Michael Bay styles.
And I've stopped them.
Yeah, you did, you did. You stopped them, but uh, thing is, they was picking up more bad dudes along the way to hide in the barge, so we are headed into wall-to-wall testosterone and guns waiting to go all aggro on us.
Okay, I'll defend the boat while you steer.
Cool. Uh, thing is, Big Sally here, she acts up under pressure sometimes. I think it's a performance anxiety thing. So I might have to, you know, fix her.
Okay, I'll shoot and you, you, you keep Big Sally afloat.
Cool, man. This is gonna be epic, man. The Tat Brothers in action, yeah!
Hat Brothers?
Yes, Tat Brothers for life!
No okej. Dobra. Użyj wieżyczki, aby bronić barki. Spróbujemy. Cóż. No okej. No właśnie nie. No okej. Tak rozumiem, to o tych chodziło. A, okej. Ktoś jeszcze z tyłu. No okej. Oberwała nasza barka, niestety. Jeszcze ktoś? My właściwie też oberwaliśmy. <laughs> Bo trochę bardziej od niej nawet. No okej. Co dalej? No spoko, że ty ich widzisz, bo ja ich nie bardzo, tylko na czuję strzelam. No okej. Czemu my właściwie stoimy? Na co my czekamy? A, okej, on naprawiał ją. Niech będzie. Okej. Trochę dziwne to jest zadanie, mam wrażenie, że jest trochę niedopracowane to wszystko. Przeciwników cholernie słabo widać. Gin, ścierwaku. Ale może to takie, tylko takie moje wrażenie. Mam nadzieję, że tylko nie będziemy musieli tego powtarzać i mi się uda to jakoś przeżyć. To byłoby upierdliwe.
They're shooting R P Gs at Big Sally, man. Do something!
Okej. Gdzie oni jeszcze są niby? Okej, tam chyba gdzieś. Strzelam kompletnie na ślepo, bo nie mam pojęcia, gdzie oni są. Nic tutaj nie widać. Okej, gdzie jest ten śmigłowiec?
Tam.
They're heading for the bridge. You think they saw us? You think they did it?
Rozumiem, to nie są nasze śmigłowce. Mamy je rozwalić. Okej. No Boże, serio, stary? To stąd gdzieś strzelają. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że już zbliżamy się powoli do końca. Kto do nas jeszcze strzela niby? Okej, to są chyba nasi kumple. Chyba do nich nie mam strzelać.
Go down there to help them!
A, pomóż ludziom rakiet na plaży. No okej, dobra, nie będzie.
Advance! Shit, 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 shit.
Okej, czy ten śmigłowiec do nas leci? Pewnie tak. Znając nasze szczęście.
Watch your fire!
Ups. Się wystrzykałem. No, czy można to w ogóle wysadzić? No, bo najwyraźniej można. <laughs>
It was beautiful once. It will be again. I got you!
Mogę użyć tej wieżyczki? Wieżyczki? Okej, chyba nie bardzo. Dobra, najwyraźniej nasz kumpel tutaj zaczął tego używać, niech będzie. Kurwa, co tu się dzieje? <laughs> Zaraz mnie zabiją. Fuck, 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 fuck.
Okej, jeszcze ktoś? Chyba nie. Dobra. Porozmawiaj z chórkiem. Pójdziemy tam oczywiście, ale najpierw może sobie trochę uzupełnię rzeczy, bo zużyłem kupę amunicji do tego. Nie wiem, czy dokładnie o to chodziło. <laughs> Czy w taki sposób było to e, zrobić wszystko, no ale jakoś się udało, więc nie ma chyba co narzekać. Czasem żałuję, że nie korzystam z karabinu szturmowego. Miałbym kupę amunicji zawsze do pozbierania z tego, ale no cóż, wydaje mi się lepszy jednak zestaw taki, jak używam teraz, więc nie ma co się wygłupiać już i zmieniać teraz. Tylko dlatego. Dobrze, że możemy nosić jak teraz już dosyć sporo właśnie amunicji dzięki tym wszystkim przedmiotom, które sobie rozbudowywałem na początku gry. Z tych skór zwierząt. No, okej. Jeszcze ten. No, mogliśmy korzystać jeszcze z czegoś takiego pewnie. <laughs> I wysadzić ten cholerny śmigłowiec na przykład używając tego. No okej, dobra. Nieważne, chodźmy, wracamy. Pogadajmy z tym chórkiem.
Dude, that was awesome, man. Saving me, that shipment, the rebels are jazzed.
Better than using monkeys, huh?
Why you gotta be like that?
'Cause you strapped C four to monkeys.
At least I hugged the little dudes before I... Before I...
Are you crying?
No, shut up. I'm not... Just... Give me a minute here.
All right, I'm sorry.
Well, all right. It's all right, Tat Bro.
Okay, about that, what is with that?
But Tat Bro? I figured uh, once the rebels see how much I've helped you, they'll ink me up like you.
So that's why you're doing all this?
Oh, and Citra's one hundred percent MILF, man. Malaysian, I would like to fuck. Come on, man. Put in a good word for me.
Yeah, right.
Awesome. Awesome. Yes. 'Cause I'm working on something big, man, but I need your help, like Mondo, okay? So go chill. Do whatever it is. Put yourself in a state of chill, okay? Then come back when you're ready to do this, okay? Don't come back till you're ready, man. Okay? Don't forget me, bro. Take it easy.
Ja pierdolę. <laughs> Pojeb z niego jest. Dobra. Najwyraźniej zadanie to jedno spełniliśmy z nim. Jeżeli będziemy chcieli dalej działać, to musimy po prostu teraz znowu wrócić właśnie w to miejsce. Zastanawiam się, czy nie zrobić tego od razu i nie mieć tego z głowy. Wiecie co, chyba tak zrobię, bo <laughs> skoro już tutaj jesteśmy, to co mam? A, co prawda, przydałby nam się pancerz i cała reszta, więc jednak sobie daruję. Dobra, odpuścimy chwilowo w takim razie. Wypełniamy jakieś zadania dodatkowe, myślę, że jeszcze w tym odcinku. Jeszcze mamy trochę czasu, ale najpierw oczywiście muszę się obkupić, bo zużyłem trochę rzeczy. Najpierw sprzedajmy to, co wzięliśmy. I tak. Muszę na pewno kupić sobie pancerz. Towary konsumpcyjne. Tak jest. Nowa misja Małpie figle, no dokładnie. I zobaczmy, jak jeżeli chodzi o amunicję. Kupę zużyłem. Okej, dobra. Zobaczmy, ile nas będzie kosztowało. Wow, tysiąc dolarów uzupełnienie zapasów. <laughs> Wiecie co, ja myślę, że ja prędzej znajdę coś, może nie będę się wygłupiał i wydawał tyle. Co prawda, czy nam amunicja, czy nam kasa jest potrzebna? Mam pewne wątpliwości. Tak, mamy max, więc właściwie czemu by nie? Dobra, kupię sobie po prostu tyle. Trudno. Okej, dobra, to jest załatwione. Teraz weźmy się za wypełnienie zadań dodatkowych, czyli kolejny poszukiwany martwy. A, zabij nożem podpalacza jego kompana, ok. Czyli kolejnych dwóch musimy rozwalić nożem. trzysta dziewięć metrów w tą stronę, jak rozumiem. Czy jest tu jakiś pojazd? Hmm, nie bardzo. To jest trochę dziwne, zwykle są koło każdej bazy jakieś środki transportu, a tutaj nic kompletnie. No dobra, trudno, jak nie to nie. Lecimy z buta. Najwyraźniej w tym kierunku. Dobra, dwieście metrów. Okej, chyba były kozy, całe szczęście, a nie psy. Kozy to niech sobie tutaj biegają jak chcą. Nas nie, niespecjalnie nas to interesuje. Okej, dobra, tędy. Najwyraźniej. Na przełaj polecimy. Albo i nie. Wow. Jaka ciekawa lokacja, cmentarz. A, zaraz, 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 to może tędy po prostu. Obiegniemy trochę. Okej. Do tej pory nie jestem jakoś zbyt zachwycony jakością tych D L C. <laughs> Nie jest to jakoś genialnie zrobione wszystko. Miałem nadzieję, że będzie to trochę lepsze, ale cóż, nie ma co tak narzekać chyba. Dobra, tutaj mamy jak na widelcu tych wszystkich przeciwników. Mamy też tych, których musimy załatwić. <laughs> Co? Co? Dwa. Eee, nożem. Pytanie, jak ja mam to zrobić?
Są wszyscy znowu na tyle blisko, że nie bardzo mam jak a, zabić tych dwóch. Tak, żeby inni nie zauważyli. Więc coś czuję, że zaraz po prostu znowu zrobię tutaj małą rozpierduchę. I tak to się skończy. Tylko że przydałoby się to zrobić z większego dystansu. Tylko że tak nie będę ich niestety widział. Może obiegnę kawałek. No okej, na przykład gdzieś z tego miejsca. Okej, nie wiem czy chyba nie jestem aż tak daleko niestety, ale dobra. Bierzemy się ludzie za to. Fuck, ale pudło. Boże, co ja tak kurwa pudłuję. Ups. Ogarnęli gdzie jestem. Dobrze, że ich większość już wykończyłem. Dobra. Okej, on postanowił uciec. <laughs> Cóż, mi to pasuje. No okej, dobra. Zostało chyba tylko tych dwóch, których muszę rozwalić nożem. Więc myślę, że snajperka na razie idzie w odstawkę. No, postaram się ich zajść od drugiej strony. Tak, jednego zabić normalnie, a potem rzucić w drugiego nożem. Taki plan. Fuck. Wiedziałem, że się kurwa obróci dziad. No, co jest? Czemu nie mogłem rzucić w niego nożem? Zabij go. No okej, dobra. Trochę to nie wyszło tak jak miało, ale, <laughs> ale się w każdym razie udało. Dobra. A, czyli tak, przeszukajmy ciała standardowo. A, miał miotacz ognia dziad nawet.
A, tak. Czy są tu jakieś ciała, czy wszystko już zniknęło? Chyba wszystko już zniknęło, tylko zostały te pukawki same. I ciała psów. No dobra, trudno. Zadanie wypełnione. Wspaniale, wielki sukces. Zaraz tu jeszcze są jakieś rzeczy, od razu sobie je wezmę, żeby to się w ogóle mi opłacało, bo zużyłem kupę amunicji znowu do snajperki. No, nawet zbierzemy sobie przedmiot kultu jeden tutaj od razu. Nie żeby był nam on jakoś bardzo potrzebny. <laughs> Bo już mamy maks doświadczenia od dawien dawna, ale cóż. Czemu by nie, skoro już tu jesteśmy. Jeszcze weźmiemy sobie jakiś zielony kwiatek od razu, bo ostatnio trochę apteczek robiłem. W końcu nam się skończą. Tu jeszcze gdzieś widziałem jakiś jeden skarb. No, okej, tutaj jest. I trochę kasy. Dodatkowo. Dobra. No i spoko. Dobra ludzie, patrzmy, co dalej, co dalej jeszcze można wymyśleć w tym odcinku. Mam tu jakieś dodatkowe zadania jeszcze <laughs> w tym miejscu i dosyć blisko. Może zrobimy sobie jeszcze jakieś małe polowanie z tego posterunku. To jest chyba ten posterunek, którego nie widzieliście niestety, bo się nie nagrało, jak go zajmowałem. No ale cóż zrobić? Cóż zrobić ludzie? A dobra, może się w ogóle wyleczę. Jestem trochę ranny. I chodźmy po prostu dalej. Dobra. Jeszcze małe polowanie. Eee, co? Mam zabić niedźwiedzia maczetą? Czy oni są kurwa pojebani? No dobra, jest najwyraźniej to jest do zrobienia, skoro <laughs> skoro mi każą to zrobić. Dotrzyj do wyznaczonego punktu i weź broń. A jak daleko? dwieście czterdzieści metrów. Dobra, chodźmy z buta, bo nic tak nie widzę tutaj. Dobra, to jest zdecydowanie ciekawe zadanie. Okej. Dzień dobry, panie prosiaczku. Gdzieś tędy, jak rozumiem. Taki obszar, że zaraz mnie tutaj jakieś krokodyle zjedzą. A nie niedźwiedzie na razie. Dobra, na razie to spróbujemy przepłynąć. No okej, maczeta. Wspaniale. Mam dwa niedźwiedzie upolować maczetą. Nie no, dobra, to jest już <laughs> nieźle pojebana sprawa, ludzie. Są to jakieś przedmioty do podniesienia, więc może to raz zrobię, aczkolwiek nie wiem, czy one, czy to jest sens właściwie robić tego, bo zaraz te niedźwiedzie mnie tutaj zjedzą i tyle będzie tego. Może sobie zrobię jeszcze apteczki, wykonywanie przedmiotów. To się może zaraz przydać. Eee, Zaraz. Czy była jakaś mikstura, która... Była na pewno taka mikstura. Zaraz zobaczmy polowanie. Zabójczy łowca. Z ze zwierzętami większe obrażenia będziemy zadawali. Dobra, zdecydowanie tą miksturę będę chciał użyć zaraz. Się naprawdę może przydać. Gdzie są te niedźwiedzie? Niby tutaj, jak rozumiem? Okej, chyba widzę jednego. Zdecydowanie nie chcę walczyć z dwoma naraz. Walka z jednym będzie wystarczająco upierdliwa. Dobra ludzie, spróbujemy, przetestujemy sobie tą miksturę. Wykonywanie przedmiotów i polowanie. Zabójczy łowca, użyj. No okej, zobaczmy. Okej, a tu jest drugi. Może się wyleczę, żeby nie ryzykować. No okej, dobra. Nie miały ze mną szans. <laughs> O, to było dość kretyńskie polowanie. Ale cóż, nie będę narzekał. Weźmiemy sobie od razu jakiś pojemnik i przedmiot kultu kolejny. Tak. Nie muszę chyba zbierać tych skór, tych niedźwiedzi, więc sobie to daruję. Eee, dobra ludzie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już wszystko. Trochę dziwnie się zakończył, no ale cóż. Eee, więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. See ya!